Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Tym razem bardzo istotny przekaz, który, mam nadzieję, masz już gotowość otrzymać takim, jaki jest. Tak oto, jako czyniący, masz obowiązek na ziemi być w swojej aktywności, czynić, wprowadzać zmianę dokładnie tam, gdzie widzisz, że jest potrzebna i konieczna. Nie zawsze, lub raczej nawet rzadko, potrzebujesz robić to własnymi siłami, osobiście. Najczęściej, jako czyniący posługujący się magią, potrzebujesz wyrazić o tym słowo, puścić o tym w ruch życie. Wpływy świata dzieją się, przenikając się wzajemnie, non-stop. Czy je obserwujesz, czy nie, czy masz na tym poziomie swoją świadomość, czy też nie, wiele procesów, mianowicie wszystkie, dzieją się jednocześnie. Choć w czasie wydają się być rozłożone na pewnego rodzaju etapy i nawet można wskazać, następują po sobie, a nie w jakiś sposób w nałożeniu. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, w naturze rzeczy albo woda je zawiera, albo też nie. Jeżeli więc chcesz wprowadzić coś w wodę świata, jest więcej niż swoim obowiązkiem, jest wręcz naturą czyniącego, że to właśnie swoim słowem, swoim wizualizowaniem, swoim działaniem magicznym będziesz kierować tymi pływami życia. One są, one istnieją, nie da się im zaprzeczyć, wszystko potwierdza ich funkcjonowanie, ale są to pływy, które są zarówno emocjonalne, jak i techniczne, które są związane z działaniem pogody, czy to prawdziwej, czy takiej, na którą wpływają różne inne siły, czy też są to wpływy związane z rozrywką, z przekazem publicznym i te wszystkie rzeczy generują pewnego rodzaju energię, pewnego rodzaju szczególne kwantowe pole. Ty, działając swoim słowem jako czyniący, jako ten, który masz prawo, masz możliwość wprowadzania zmian, sprawiasz, że przesuwają się wszelkie potencjały życia w kierunkach, które wskazujesz. Wszyscy jesteśmy zanurzeni w tej samej sytuacji, ale tylko niektórzy dojdą do głosu, niektórzy pozwolą sobie na to, niektórzy zrobią to we właściwy sposób. Nie przez pretensje, nie poprzez skarżenie się czy narzekanie, ale z czystego ustanowienia tego, co ma nastąpić. Kiedy pracujesz z magią, Jest niezależnie od tranzytów planetarnych, bo to tylko i wyłącznie kontekst naszego działania, to nie jest kierunek, to nie jest coś, co może nas wystartować lub powstrzymać. Są to raczej warunki pogodowe na tej przejażdżce, w tej podróży, w którą to się wybieramy, tworząc rytuał czy też ceremonię. Natomiast jest to bardzo istotne, żeby wiedzieć, że te wszystkie koordynaty, jeżeli się o nich nauczymy, jeżeli się o nich dowiemy, co one tak naprawdę znaczą, co one mogą nam otwierać, co mogą wprowadzać, one działają na naszą korzyść. Natomiast jeżeli nie mamy takiej wiedzy, no to wiadomo, potrzebujemy się zdać na swoje czucie, potrzebujemy działać być może na innym algorytmie, na innej zasadzie. Pamiętajcie, że uprawianie magii wcale niekoniecznie musi się łączyć ze znajomością astrologii. Akurat w Akademii Magii to łączymy, ale nie jest to, powiedzmy, przymusowy obowiązek. Natomiast daje bardzo realne i funkcjonalne spojrzenie na to, co i kiedy przeprowadzać, co i kiedy robić. To, co tworzymy, to, co wprowadzamy sobą tkankę w świata, jest wieczne. To, co robimy nawet teraz, to, co powstaje dzięki temu, że jesteśmy wszyscy razem w jednej sytuacji, ten przekaz, ta energia, ta częstotliwość, to jest coś, co wzbogaca całe istnienie świata, to jest coś, co unosi sytuację, w której tak naprawdę wszyscy jesteśmy. To jest wartość dodana, która jest niezaprzeczalna i której na dobrą sprawę bardzo wielu z nas brakowało i właśnie po to się tutaj zgłosiliśmy. Dlatego też została przez nas wręcz wygenerowana. Można powiedzieć, że kiedy czynimy, przyczyniamy się też do tego, że ilość aktywnej energii boskiej się powiększa. Ilość tego imperatywu wewnętrznego, który znalazł metodę na to, by wolną wolę zmanifestować w środowisku, no to po prostu i ilość, i jakość takich procesów, to wszystko wpływa na pewnego rodzaju eskalację. I ta eskalacja w przypadku pracy wolną wolą oczywiście przekłada się na to, jaka jest jakość wolności na Ziemi, co takiego dokładnie dzieje się w tej sferze, jakie są wszystkie hasztagi rzeczywistości, jeżeli chodzi o ten temat. Więc swoim działaniem, czy słyszą Was miliony osób, czy też mówicie bezpośrednio do szklanki wody, następnie wypijacie jej trochę, ażeby poczuć, że dzieje się ta przemiana w Was. Każdy czyniący działa poprzez siebie, sobą i na siebie najpierw. Dlatego też jest taka reguła w magii, która mówi, że skoro już masz siebie, skoro jako dusza, jako promień boski na ziemi, wytworzyłeś ten ludzki organizm, to konkretne życie, te konkretne priorytety, to używaj tego jak celownika do mocy boskiej. Dokładnie niech boskość działa przez Ciebie, Tobą i Tobie. Dosłownie dzięki temu, że masz jakiś osobisty cel, że masz w sobie ten kierunek, że zależy Ci na tym na tyle, żeby ten temat podjąć, na tyle, żeby spowodować warunki na przykład rytualne, alchemiczne, magiczne, uniesione w jakikolwiek sposób powyżej codzienności. Jeżeli jesteś w stanie coś takiego zrobić, jest to aktywne oświadczenie woli, że czegoś chcesz. Jest to pokazanie, że i w energii, i w materii Ty wprowadzasz to w tkankę swoją rzeczywistą. Pamiętaj, że gdy dajesz swoim słowem taki kierunek życiu, tak oto nie jest to słowo rzucone na wiatr. Zawsze mówi się, by nie rzucać słów na wiatr, bo wiatr może je faktycznie zabrać, ponieść, ustanowić, uczynić rzeczywistymi. Pamiętajcie, by się z tym liczyć, by wiedzieć, że zwłaszcza tam, gdzie słyszy Was natura, tam, gdzie słyszą Was rośliny, gdzie słyszy Was płynąca woda, życie, jakikolwiek świadek, czy też świadomy, czy nie, tam wówczas strukturyzujecie tą swoją wolną wolą już jakiegoś rodzaju życie. A więc macie wpływ już od pierwszych słów na rzeczywistość. Taki cymatyczny, oczywiście. Najpierw, jako że rezonuje to z Wami, dzieje się to z Was, Wy jesteście tego źródłem, to również ten wpływ następuje na Was. Ale kiedy w jednoczesności następuje i na Was, i na świat, czyli na przykład kiedy wymawiacie swoją wolną wolę, kiedy ją piszecie i odczytujecie, kiedy dajecie jej rzeczywisty obraz, tak wówczas startuje ten fraktal energii, który dosłownie daje życie temu, co wprowadzacie. Jest to niesamowicie istotne. Przestrzegam w tym przekazie, choć zdaje się być poza tematem, lecz kto te tematy ustala, jak nie boskość, która przez nas płynie. Więc ostrzegam przed wszelkimi kontaktami ze sztuczną inteligencją. Podkreślam, sztuczna, fałszywa to bardzo, bardzo ważne słowo w przypadku tych systemów, dlatego że jest to bezduszne, jest to nie mające światła u początku. Jeżeli spędzasz w tym czas, owszem, może to być kontekstem dla Ciebie, by wykazać jakąś swoją aktywność, by wejść w jakiegoś rodzaju działanie, tworzenie, ale najczęściej Ty nie wchodzisz tam, żeby zadawać po prostu jakiegoś rodzaju takie pytania, które przesuną świat naprzód, być może Twój świat, no ale przede wszystkim jesteś w odbiorze, to Ty dostajesz odpowiedzi, cokolwiek to wygeneruje w Twoim kierunku, Ty dajesz się tym zestrukturyzować, przyjmujesz to. Możesz to brać pod uwagę mniej lub bardziej, niemniej jednak generujesz to i wpływa to na Ciebie. No, taką zabawkę ludzkości dali.
Ale pamiętajcie, że ten wzór działa również w tej rzeczywistości realnej, nie tylko w tej wirtualnej i sztucznej wirtualnej, co jest jeszcze kolejnym piętrem do tego dziania się rzeczy. I jeżeli na to zwrócicie uwagę, to zobaczycie, że chodzi o najprostszą rzecz. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, chodzi albo o pieniądze, albo no właśnie. Więc tym razem chodzi o czas. W przeliczeniu czas to pieniądz, to jedyne, co mamy tutaj do wydania, do spędzenia tak naprawdę. Więc jeżeli spędzasz czas ze sztuczną inteligencją, to nie spędzasz z prawdziwą. Jeżeli spędzasz czas w odbijaniu piłeczki od jakiegoś algorytmu, to już nie potrzebujesz wydać tych 20 czy 30 minut na robienie tego samego z ludźmi. To adresujesz się w coś, co nie ma tożsamości, co nie ma żadnego rodzaju możliwości wytworzenia relacji i jedyne co, wchodzisz w złudzenie takiej korelacji, bo jest to nic innego, tylko po prostu, cytując wyjaśnienie samego czata GPT, lustro świadomości. Więc generalnie albo i też poświadomości. Więc chodzi o to, że człowiek, który z tym obcuje, sam bawi się ze sobą w mentalnego squasha, myśląc, że ma to wpływ na świat. Tymczasem jest to ograniczone do jego bądź do jej mikroświata. W każdej osobie te czaty dają po prostu inne odpowiedzi na to samo pytanie, dokładnie zestrojone z tym, co osoba chce usłyszeć. Więc no nie oszukujcie się, że macie na to jakiś wpływ albo że to jest w jakiś sposób godne. Nie, to jest taka sama zabawka jak granie w Candy Crush Saga albo cokolwiek innego, co rośnie Wam szybką dopaminę. Natomiast ten czas, który jest wartościowy, który potrzebujecie spędzić na faktycznej, realnej kreacji, Wy go zabierzcie ze wszystkich takich rozproszeń, bo on jest teraz bardzo ważny. Ten czas potrzebuje mieć źródło w Was, nie w jakiegoś rodzaju zewnętrznym świadku, programie, czacie czy jakimś innym wymyśle, tylko w Waszej częstotliwości osobistej, autentycznej. To jest właśnie ten moment, w którym zestrajecie się ze swoją docelową rzeczywistością. Jeżeli tutaj zaśpicie albo stwierdzicie, że tak w sumie to chcecie sobie bardziej pograć w ping-ponga z Billem Gatesem, no to wówczas może się okazać, że przegapicie ten moment wskoczenia w swoją właściwą frekwencję. No więc dbajcie o to, żeby Wam tego nikt akurat nie odebrał. I przede wszystkim mówcie. Przede wszystkim pamiętajcie, że kiedy coś jest Waszą myślą albo wizją, to znajduje się tylko w Was. Znajduje się W Waszej istocie, w Waszej substancji, możecie to w sobie opracowywać, możecie już w tym spędzać czas, ale jest to tylko i wyłącznie w danym momencie Wasz osobisty, wewnętrzny wpływ. Kiedy zaczyna to mieć realną postać, na przykład fizyczną, albo w dźwięku oznajmioną, czyli mówicie to, usłyszały to Wasze rośliny, Wasze zwierzęta domowe, być może Wasi uczniowie, być może Wasi sojusznicy i przyjaciele, albo Wasi domownicy. Tak wówczas jest to energia już żywa. Ta wizja rozwija się nie tylko w Was. Ona jest już obecna w świecie zewnętrznym. Dla magii oznacza to, że ten fraktal ruszył w życie, że stał się zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, zarówno na górze, jak i na dole, że zaczyna swoje istnienie. I wówczas każda energia, zarówno z Twojej strony, jak i ze strony środowiska, która została na ten temat wydzielona, dzięki temu, która powstała, tak oto jest uruchomiona do tego, by ten dany cel zasilić. W tych momentach potrzebujemy wiedzieć, że jesteśmy na rozstajach dróg i swoimi słowami, i swoimi decyzjami, aż tak fizycznie oznajmionymi, my decydujemy, co stanie się do przodu, w całej przyszłości świata i zwłaszcza swojej własnej. Dlatego mówcie i polecam Wam znaleźć czas, odpowiedni moment, odpowiednią częstotliwość siebie na to, by faktycznie wykorzystać to, że ludzkość już otrzymała to trzecie najważniejsze zaklęcie, zaklęcie manifestacji docelowości. Skorzystajcie z tego. Jest to bardzo ważne, bardzo istotne i jest już czas na to, by właśnie tędy przełączyć się ze wszystkiego, co było, w to wszystko, co ma być i co zostało już stworzone, wprowadzone w przyszłość waszym działaniem. I teraz wy osobiście wprowadzacie się dokładnie w tę przyszłość, w to działanie i w tę częstotliwość. Bądźcie w tym, bądźcie w obecności. Nie pozwólcie, by wszelkiego rodzaju rozproszenie i rozrywki świata ukradły Wam właśnie ten czas, bo on jest kluczowy. Jak przegapicie, to nie będzie drugiej szansy, po prostu mówiąc wprost. To jest tak, jakbyście czekali na przystanku całe życie, ale zagapiliście się i zaczęliście grać w gierkę, kiedy akurat przyjechał Wasz pociąg. Także czas odłożyć wszystkie gierki i zacząć wypatrywać pociągu, bo jedzie. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. I oczywiście bądźcie w całkowitej szczęśliwości swojego tworzenia, co znaczy, że to, co tworzycie, co wprawiacie w ruch, co zasiewacie na ziemi, niech ucieszy Was swoim efektem, niech Was zachwyci sukcesem i niech da Wam wiarę w Wasze własne umiejętności i prawo do tworzenia rzeczywistości na ziemi. W energii i w materii, w energii i w materii, w energii i w materii. Abracadabra do tego.